No właśnie, jak
Później będziemy, będziemy się szukać, nie?
chować, to się nie martw, nie?
No jak?
No, tre, trema mnie trzyma.
Jaką Ania! Słuchaj, wszystkiego najlepszego, zdrowia, żebyś nie był taki
No.
Nie,
Nie będziemy
chory jak my.
to ale ty, ty dajesz na ten,
A co chory jesteś?
No, po przeziębianiu.
a...
Także pieniędzy dużo, spełnienia wszystkich marzeń i w ogóle wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo.
Słuchaj, mm, ale ja nie będę cię całować, bo wiesz.
Zdrowia i spełnienia wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Migaj.
Dziękuję. Daj się przytulić, chociaż się przytul do mnie. O.
Patrz, zaraz na Facebooku.
Dziękuję bardzo.
Krzysiek, stań tutaj.
Tak, ale poczekaj, odstawię tylko prezenty, tak? O, o, proszę, nie?
Krzysiulek i Krzysiulek, tak?
No.
Z prawej strony, tak?
Ustawi, poustawia wszędzie, nie? Panie Krzysiu, droga pani małżonko, tak, bo to jest najważniejsze. No, od naszej całej rodziny Mieszkowiczów, dla pana Krzysia, który jest znany i, i od, na, od nas wszystkich.
Jeszcze chwilkę.
Życzymy, panie Krzysiu, czego? No, przede wszystkim zdrowia i przede wszystkim tego, żeby nigdy się pan nie zmieniał. Zawsze tym modelowym krokiem przez tą ulicę Płocka spacerował, tak?
Tak, już Paweł mnie poznaje z daleka, jak ja się...
Nie? Nie, nie, wszyscy poznają, bo to pochodzenie. Dużo, dużo zdrowia i szczęścia, no i żeby małżonka wytrzymała z panem w dalszym y, czasie <laughs> przez wiele, wiele długich lat.
To dzisiaj ja podziwiam przez tyle lat, że wytrzymuje.
Tak, tak.
Tak.
Tak, oj, taki skromniutki, skromniutki.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
O, no, wszystkiego dobrego, wszystkiego.
Dziękuję bardzo.
To są kwiaty dla pani w podziękowaniu za to grona przyjaciół, że pani wytrzymała tyle lat i z prośbą jednocześnie, żeby po prostu dalej go pani trzymała w domu, bo szkoda by było człowieka, jakby się gdzieś sponiewierał.
Paweł.
Dziękuję bardzo, dziękuję. Ja jestem Maria i wzajem miło mi bardzo.
No, wszystkiego dobrego. Halina.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Podejdziemy gdzieś tu, tak? Masz.
Patrz, a ten filmuje i zaraz...
No tak, i od razu już jest, nie?
A co wszystko fotografuje.
Wszystko udokumentowane, tak?
No dobrze, jeszcze, a musimy jeszcze szampana razem wziąć, nie?
No tak, jest.
A jeszcze, jeszcze nie wszyscy, co prawda są.
To nic, ale...
No to wstrzymaj się.
Może się wstrzymam, czy dopiero...
Tak, jak tak, wstrzymajcie się, wstrzymajcie się, to jak jeszcze dojdą, to będziemy.
Może jak będą, jak będą, jak będą wszyscy.
Słuchaj, Ania, chodź od razu usiądziemy.
Cześć, cześć, ja jestem ciocia Halina, masz na imię?
Jak będą wszyscy, jak będą wszyscy.
No.
Bo jeszcze...
Idź tam.
No mam nadzieję, że Antek
A ten, a Paweł?
Jedyny gość pewnie taki
będzie.
Nie wiem, ja, ja...
malutki, tak? Nie?
Rozmawiałem ostatnio we wtorek.
Aha, bo miało być, nie?
Nie, kiedy?
Dobrze i tak trzeba.
We wtorek.
No tam może we wtorek, tak.
Nie, nie, ale to jest ważna osoba.
No.
Nasz był cały tydzień.
Bo jeszcze tutaj dzieciaki moje przyjadą, tak, no, nie?
Tak, no właśnie. O. No i najważniejszy gość to chyba tu już jest, tak? Prawda? Prawie że zapisany.
Tak, ale to, ale po tym wysokim panu, o.
<laughs>
Jeszcze, jeszcze rodzina mi zjeżdża dwieście.